Kazania świętego proboszcza z Ars. Jak zachowywać się w kościele? Czyta Andrzej Gmiterek. A Jezus wszedł do świątyni i wyrzucił wszystkich sprzedających i kupujących. Dlaczego gniew i oburzenie święte maluje się dzisiaj na twarzy Zbawiciela? Gdy występuje jako sędzia cudzołożnej niewiasty, na ustach jego widzimy jedynie słowa pociechy i przebaczenia. Przebacza jawno grzesznicy zgorszenia, które dała, przebacza z wielkim weselem. W przypowieści o synu marnotrawnym poucza, jak Bóg jest dobrym i nieskończenie miłosiernym. Płacze dalej Zbawiciel na widok wiarołomnej Jerozolimy. Ach, miasto nieszczęsne, Ty zabijasz proroków, których wysłał mój Ojciec, aby Cię pouczyli o Jego niezrównanej względem Ciebie dobroci. Zabijając Chrystusa, Twego Zbawcę, dopełniasz miary Twych złości. Obyś przynajmniej w tej chwili poznało swe zaślepienie i zwróciło się do Boga. Oto, bracia moi, sama dobroć i miłość Zbawiciela ku nam. Któż więc dzisiaj uzbroił rękę Jego w bicze i powrozy? Kto go rozgniewał? Ci, którzy z domu Ojca Jego uczynili dom kupiecki i zamienili go w jaskinię zbójców. Ta profanacja jako ostry miecz rani jego serce. Nie może spokojnie patrzeć na ohydną zniewagę domu Bożego, więc sam przewraca stoliki, rozrzuca towary i karci bardzo surowo kupczących. Z tego uniesienia Zbawiciela możemy poznać, jak ciężką musi być zniewaga kościołów katolickich, których świętości słabym obrazem była świątynia jerozolimska. Z jakąż czcią i skupieniem powinniśmy się zachowywać w kościołach naszych. W dzisiejszym kazaniu pragnę wam pokazać, jakie myśli powinny nas zajmować, gdy idziemy do kościoła, kiedy już w nim jesteśmy i kiedy go opuszczamy. Bóg pragnie gorąco udzielać nam w kościele łask swoich. My jednak tak dalece jesteśmy zaślepieni, że Mu tu wzgardę wyrządzamy złym zachowaniem się. Nie jeden chrześcijanin idzie do kościoła z taką ociężałością i wstrętem, jakby go wiedziono na stracenie.
Gdy świeckie sprawy załatwiamy, czynimy to często z wielkim przejęciem, z wielką uwagą. Sprawę zbawienia duszy lekceważymy sobie, okazując tu wiele obojętności i oziębłości. Gdy idziemy z prośbą do króla ziemskiego, jesteśmy tym żywo przejęci. Pytamy, jak się należy zachować wobec monarchy. Gdy już staniemy przed nim, widać wielkie uszanowanie, skromność i ułożenie wobec jego majestatu. Inaczej się dzieje, gdy idziemy do kościoła. Kto się wtedy pyta, dokąd idę? Do króla królów, pana nad pany. Zdążam do przybytku Zbawiciela, który mnie nieskończenie umiłował i umarł śmiercią krzyżową z miłości ku mnie. Te myśli powinny nas ożywiać i pod ich wpływem powinniśmy mówić z psalmistą: weseliłem się z tego, co mi powiedziano, pójdziemy do domu pańskiego, aby mu złożyć hołd, przedstawić potrzeby, prosić o łaski, słuchać Jego słów. Czy o tym myślimy, kiedy się wybieramy do kościoła? Czy nie zaprzątamy umysłu swego przez cały poranek niedzielny doczesnymi interesami, kupnem, sprzedażą, zyskiem? Często zjawiacie się dopiero wtedy na nabożeństwie, kiedy już msza święta jest w połowie. Niektórzy najpierw chcą oddać cześć bożkowi pijaństwa i przychodzą na nabożeństwo, mając głowę winem napełnioną lub ziemskimi, marnymi, niepożytecznymi myślami. I czy tak powinni postępować chrześcijanie, których życie ma być podobnym do życia aniołów niebieskich? Niejedna kobieta, niejedna dziewczyna stroi się, stoi długo przed lustrem, bo się chce podobać światu i przychodzi do domu Bożego, kiedy już dawno rozpoczęło się nabożeństwo. Inaczej czynili dawni chrześcijanie i chrześcijanki. Pewnego razu pytał święty Ambroży, widząc strojną dziewczynę w bramie kościelnej: dokąd idziesz? Do kościoła, odrzekła zapytana. A na to rzecze święty biskup: ja bym raczej sądził, że idziesz na taniec, bal lub komedię. Grzeszna istoto, opłakuj twe grzechy, wróć się do domu, nie znieważaj strojami w kościele pokornego Zbawiciela. Zaprawdę, ileż młodych osób przychodzi do świątyni w tym celu jedynie, aby się światu pokazać, aby zwrócić na siebie oczy.
Ojcowie i matki przychodzą także późno do kościoła, kiedy kapłan jest już u ołtarza lub na ambonie. Powiecie mi, mamy dużo zajęcia i przychodzimy, kiedy możemy. Gdybyście na niedzielę nie zostawiali sobie robót, gdybyście wstali nieco wcześniej, moglibyście przybyć zawczasu na mszę świętą. Podobnież dzieci i domownicy wasi są obowiązani przychodzić na czas do kościoła. I wy macie czuwać nad tym. Na nic się nie zdadzą wobec Pana Boga te próżne usprawiedliwienia. Jest wiele ludzi bardzo leniwych w służbie Bożej, którzy na nabożeństwo idą z pewną niechęcią. Po drodze rozmawiają o rzeczach marnych, dziewczęta o strojach, urodzie, młodzieńcy o grach, zabawach i jeszcze gorszych rzeczach, gospodarze i gospodynie o majątku, dzieciach, kupnie i sprzedaży. Nikt zaś nie myśli o potrzebach swej biednej duszy. Do kościoła wchodzą bez uszanowania i skupienia. Wielu pozostaje na dworze, by z większą łatwością mogli się oddać roztargnieniom. Słowo Boże nie porusza ich sumienia. Patrzą na wchodzących i wychodzących. Mój Boże, gdzież są prawdziwi chrześcijanie, dla których umarłeś na krzyżu, by ich uczynić szczęśliwymi? Gdzie się podziała ich wdzięczność? Istotnie, w dzień niedzielny doznaje Pan Bóg więcej obrazy od ludzi niż przez cały tydzień. Widział raz pewien człowiek pobożny w czasie uroczystej mszy świętej złego ducha, notującego na wielkim pergaminie grzechy popełniane w kościele. Gdy już zapisał całą kartę, musiał ją naciągać celem uzyskania więcej miejsca. Gdzież się podziały owe piękne czasy, kiedy chrześcijanie nieraz cały dzień i znaczną część nocy spędzali na modlitwie, wielbili Pana i opłakiwali swe grzechy. Anna prorokini nie odchodziła z kościoła, ale postami służyła Panu we dnie i w nocy. Podobnie czynił staruszek Symeon i kapłan Zachariasz. Nic dziwnego, że Bóg obsypywał ich tak hojnie łaskami. Anna prorokini zobaczyła Jezusa Chrystusa. Symeon staruszek wziął go na swoje ramiona, a Zachariasz był ojcem Jana Chrzciciela, który zwiastował światu przyjście Zbawiciela.
Dla niektórych świętych największym szczęściem była modlitwa u stóp ołtarza. Są zgromadzenia zakonne, które wstają w nocy na modlitwę. Pewien świątobliwy kapłan sypiał przy ołtarzu, bo chciał być bliżej Jezusa Chrystusa. Inny z tego samego powodu nocował w zakrystii. Święty Ludwik, król francuski, często spędzał noce na modlitwie w kościele, a kiedy mu odradzano, by tego nie czynił, bo utraci zdrowie i siły, odpowiadał, że się czuje po takiej nocy trzeźwym i krzepkim, jak gdyby ją spędził w łóżku. Starajmyż się przynajmniej zachować ze skupieniem na modlitwie, mszy świętej i kazaniu, bo tak nadzwyczajnych rzeczy nikt od nas nie żąda. Tylko święci byli zdolni do czegoś podobnego. W kościele stójmy uczciwie, by nas nie karał Bóg za nieuszanowanie i zniewagę miejsca świętego. Czytamy w Piśmie Świętym, że Heliodor, dowódca króla asyryjskiego, posłał żołnierzy do Jerozolimy, by zbezcześcili świątynię. Niewidzialna jednak moc powaliła ich na ziemię, tak iż z wielką trwogą uciekali w popłochu. Poszedł więc sam wódz i chciał się dopuścić świętokradztwa w domu Bożym. Gdy tam wszedł, ubili go dwaj aniołowie niebiescy. I byłby ów bezbożnik zginął na miejscu, gdyby nie modlitwa kapłana. Jezus Chrystus powstrzymuje często zagniewanych aniołów, by nie zabijali niegodziwych chrześcijan, znieważających Kościół. Idąc do domu Bożego, zastanawiajmy się po drodze nad nędzami naszymi. Przypominajmy sobie, jakich łask potrzebujemy i jakim wielkim jest Bóg, przed którym mamy za chwilę stanąć. W niedzielę po przebudzeniu się mówmy o ile możności mało i myślmy o Bogu. Sprawy doczesne odłóżmy na później, bo niedziela jest przede wszystkim przeznaczona dla uświęcenia dusz naszych. A jakież myśli powinny nas zaprzątać, gdy jesteśmy w domu dobrego Boga, w bliskości Jezusa Chrystusa, który jest naszym Ojcem, Zbawicielem i pośrednikiem. Kto nie utracił wiary, wszystko w Kościele żywo doń przemawia i działa na jego serce. Zaraz przy wejściu znajdujemy wodę święconą, która nam przypomina, że powinniśmy być czystymi i świętymi. A gdy mamy grzechy na sumieniu, powinniśmy je opłakiwać i lękać się, by nas Bóg nie ukarał w tym miejscu świętym, gdzie aniołowie z trwogą i bojaźnią oddają pokłon Zbawicielowi utajonemu w Przenajświętszym Sakramencie.
Powinniśmy zatem przeżegnać się wodą święconą, wzbudzić akt żalu za grzechy, a to nas usposobi do godnego słuchania mszy świętej. Gdy podniesiemy wzrok nieco ku górze, widzimy krzyż, który może serca nasze zmiękczyć i pobudzić do płaczu za grzechy. Zbawiciel świata zdaje się bowiem do nas przemawiać. Dziadki, uważcie, czy może być boleść większa od mojej? Patrzcie, jak strasznym złem jest grzech i jak wielką miłość moja. Oto ciało moje poszarpane na szmaty, głowa przeszyta cierniem. Czy można przyglądać się temu widokowi i nie zapłakać z powodu grzechów swych? Moja niezmierna miłość przybiła mnie do tego krzyża, a wy mimo to nie przestajecie mnie zasmucać. Nie prześladujcież mnie przynajmniej w kościele moim. Chrzcielnica święta przywodzi nam na pamięć, żeśmy z dzieci gniewu stali się dziećmi Bożymi, żeśmy się wyrzekli szatana i wszystkich spraw jego. Niestety, ileż razy podeptaliśmy te święte obietnice, oddając się na nowo w niewolę czarta. To powinno nas okryć rumieńcem wstydu. Gdy spoglądamy na konfesjonał, czujemy w sobie ufność i nadzieję błogą, że nam Bóg przebaczy, skoro się szczerze nawrócimy. Czy na ten widok nie zawoła chrześcijanin? Tu jest łaźnia zbawienna, tu mogę odzyskać utraconą łaskę Bożą. Ojciec Niebieski chce przygarnąć grzesznika do siebie, lecz on ucieka, stroni od tak dobrego Pana i jako syn marnotrawny błąka się, pasąc wieprze w ciężkiej niewoli złego ducha. Kazalnica przypomina głoszone nam prawdy. Ona wyrzuty budzi w duszy, żeśmy w rzeczach wiary tak mało oświeceni, a powodem nasze lenistwo. Ta ambona w dzień sądu będzie się domagała potępienia naszego, jeżeli nie porzucimy występków, jeżeli dalej gardzić będziemy Słowem Bożym. Balaski pokryte obrusem mówią do nas wymownie, jak dobry jest Pan Jezus, że nas karmi ciałem i poi krwią przenajświętszą. Tu uczta anielska się odbywa. Tu Jezus Chrystus bierze w posiadanie serca i dusze nasze. Wielkie szczęście chrześcijan, którego niestety wielu nie zna.
A wyżej i nieco dalej, jak rozczulający widok przedstawia się oku. Oto ołtarz. Któż wstrzyma się od łez, pomnąc, jak tu Zbawiciel codziennie za nas się ofiaruje Ojcu Niebieskiemu. To niejako nowa Kalwaria. To łono Maryi, gdzie się Bóg codziennie wciela na rękach kapłana. To nowy żłóbek, gdzie się powtórnie rodzi. To poniekąd drugie niebo, gdzie zasiada Jezus Chrystus po prawicy Ojca i oręduje za nami. Rozważając te dobrodziejstwa, czyż nie powinniśmy gorzeć miłością ku Bogu? Czyż serca nasze nie powinny mięknąć, jako wosk przy ogniu topnieje? Lampka wieczna mówi, że Zbawiciel przebywa z nami we dnie i w nocy, że do Niego możemy o każdej chwili przystąpić, płakać za grzechy i znaleźć przebaczenie. Obrazy przywodzą na myśl upokorzenia świętych i ich cierpienia, i one niejako mówią do nas: gdybyście się zastanowili, jak wielka czeka na was nagroda u Boga za poniesione z miłości ku Niemu cierpienia, z większym zapałem wstępowalibyście w nasze ślady. Grobowce zmarłych przemawiają do nas o znikomości świata, o jego zwodniczości, że dla marnych uciech ziemskich nie należy tracić nieba i jego skarbu. Ściany świątyni z cegły lub kamienia, spojone cementem, mówią do nas, że i my powinniśmy żyć między sobą w zgodzie, jedności i miłości. Świece palące się w kościele odzywają się do nas. Służcie przez całe życie wiernie Bogu i pracujcie na chwałę Jego i pożytek bliźnich, byście w ten sposób uświęcili waszą duszę. A jako kadzidło wznosi się ku górze, tak i myśli nasze mają dążyć ku niebu, bo to prawdziwa ojczyzna nasza. Jak niegdyś święty Augustyn rozczulał się w Mediolanie, słysząc śpiewy i hymny kościelne, tak i serca nasze powinny się podnosić i powtarzać za tym ojcem i doktorem Kościoła: O Boże, jakiejże doznamy radości i wesela, kiedy usłyszymy śpiewy anielskie w niebie, które nie umilkną na wieki. Te wszystkie przedmioty mogą nas pobudzić do skupienia, natchnąć zbawiennymi myślami, obudzić miłość ku Bogu. Rozważając to, czyż nie zawołamy z królem Dawidem: lepszy jest jeden dzień w pałacach Twoich, niż innych tysiące.
Rzeczywiście, kościoły nasze są drugim niebem, bo w nich Chrystus mieszka z nami pod sakramentalnymi postaciami. Tu mu z drżeniem oddają cześć aniołowie. Nie wolno zatem rozmawiać w tym miejscu, śmiać się, obracać się na wszystkie strony, urządzać spotkań wzajemnych, bo to straszna profanacja. W kościele tron miłosierdzia, zdroje łask wszelkich, chciejmyż z nich korzystać, zachowując się tu z wielkim skupieniem i gorącym nabożeństwem. Czytamy w Piśmie Świętym, że królowa Saba, słysząc wiele dziwnych rzeczy o Salomonie, przybyła z daleka, by mogła przypatrzyć się jego dziełom i sławionej mądrości. Podziwiała szczególnie wspaniałą świątynię i jej wewnętrzne, kosztowne urządzenie. I wyniosła niezatarte wrażenie z owej podróży i opowiadała wszystkim o niezwykłej mądrości, potędze i dziełach króla. Z podobnym uczuciem powinien chrześcijanin wracać z kościoła do domu, bo odwiedził mędrszego i potężniejszego Pana niż król Salomon. Oglądał kościół, może nieraz skromny, w którym przechowuje się nie mannę i tablicę prawa Bożego, lecz gdzie ukrywa się sam Zbawiciel świata i karmi wiernych ciałem i krwią przenajświętszą. Ileż tu cudów niepojętych codziennie się dokonuje. Chrześcijanin powinien, wracając po nabożeństwie do domu, mówić do siebie: Bóg do mnie przemawiał, poruszał serce moje, oświecał rozum, brałem udział w przenajświętszej ofierze, wielbiłem modlitwą i pieśniami Stwórcę nieba i ziemi. Oby mi to wszystko nie wyszło na potępienie. Królowa Saba opowiadała wszystkim, co słyszała z ust króla Salomona, co widziała w świątyni jerozolimskiej. I katolik dobry powinien głosić innym, co słyszał w domu Bożym. Ojcowie i matki powinni egzaminować dzieci i domowników z tego, co widzieli i słyszeli w kościele, by ich przez to skłonić do skupienia i uwagi podczas kazania. Niestety wielu ludziom nudzi się w kościele. Opuszczają go czym prędzej, choć jeszcze ksiądz jest przy ołtarzu. Koło kościoła oddają się rozmowom głośnym, hałasują. Na miejscu świętym tak im duszno i nieswojsko, jakby byli w więzieniu. Nie dziwię się przeto, że lekarstwo staje się dla nich poniekąd trucizną, że tracą sposobność do nabycia obfitych łask Bożych.
Jeżeli więc chcemy podobać się Bogu i być skupionymi na nabożeństwie, zaraz po przebudzeniu się w niedzielę i święta pomyślmy sobie, że będziemy słuchali mszy świętej. Gdy już dzwon odezwie się, śpieszmy ochotnie i z weselem do domu Bożego, jak gdyby nas wołał sam Jezus Chrystus. Po drodze mówmy do siebie z królem Dawidem: weseliłem się z tego, co mi powiedziano, pójdziemy do domu Pańskiego. Zastanawiajmy się, o co mamy prosić dobrego Boga. Odrywajmy umysł od rzeczy ziemskich, unikajmy niepotrzebnych rozmów, które by mogły spowodować roztargnienie w czasie mszy świętej. A gdy już wstępować będziemy w progi domu Bożego, mówmy z patriarchą Jakubem: jak to miejsce święte i straszne, prawdziwie to dom Boży i brama niebios. Stanąwszy na swoim miejscu, upokórzmy się głęboko przed obliczem Boga, który nas przypuszcza do siebie, nie pomnąc na niegodność i liczne grzechy nasze. Obudźmy w sobie akt wiary, otwórzmy serce, by tam mogło wejść Słowo Boże, by zapuściło korzenie i wydało owoce na żywot wieczny. Zanim opuścimy Kościół, podziękujmy Bogu za wszystkie łaski tu odebrane. A w powrocie do domu zastanówmy się nad tym, cośmy widzieli i słyszeli w domu Bożym. Jeżeli w ten sposób postępować będziemy, obudzi się w sercach naszych wstręt do rzeczy ziemskich. Doznamy smaku duchowego i całą duszą zapragniemy rozkoszy niebieskich. Serce i umysł nasze będą należały całkowicie do Boga, a nie do świata. Dom Boży będzie dla nas bramą wiodącą do nieba. Amen.